Wystawa Beaty Wylski, która się tworzy właściwie teraz, ale już wiem, już wiem, że będzie to niezwykła wystawa. I kolejna wystawa przygotowana z myślą o miejscu, stworzona w Słupsku z myślą o, o Baszcie, o Słupsku. Młodej, co prawda bardzo artystki, ale dzisiaj utytułowanej po jednym z najważniejszych konkursów dla młodych artystów. Kiedyś uważano, że to bardzo kontrowersyjna postać. Dzisiaj już wiemy, że to nie była oczywiście kontrowersyjna postać, tylko podobnie jak Duchamp, był to człowiek, który stawiał wszystko najwyższe. Rzeczywiście przez cztery minuty trzydzieści trzy sekundy była cisza, bo jest to utwór o ciszy. No więc właśnie, to jest wykonanie współczesne. Fal radiowych. No i wcześniej, tak jak Państwu pokazywałem fragmenty cztery trzydzieści trzy. To tak. Les Cunningham był człowiekiem, który zrewolucjonizował współczesny taniec. Cały taniec współczesny, tak jaki dzisiaj znany, chociażby oglądając, no nie wiem, jakieś realizacje nieżyjącej już od niedawna Piny Bausch, czy, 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 czy wielu innych teoretyków i choreografów tańca. To wszystko wzięło się od Lesa Cunninghama, który w latach pięćdziesiątych zrewolucjonizował. To tylko fragment kompozycji, która pochodzi z wczesnych lat pięćdziesiątych albo z, już nie pamiętam, schyłku lat czterdziestych dwudziestego wieku. To wówczas było absolutne nowatorstwo. Dzisiaj to Praca ośmiu paneli plexiglasu oraz z dwóch z jednej strony jest partyturą, a z drugiej strony jest właściwie akwafortą, ale stworzoną na podstawie ścisłych wcześniej Rauschenberg. Kiedyś Państwu tę pracę pokazywałem, wymazany rysunek de Kooninga. Jest to pierwszy taki, myślę, przemyślany gest w kierunku pustki. W kierunku są zatytułowane, najkrócej mówiąc, Rolandzi. Co to jest Rolandzi? W której oczywiście też są zastosowane, przy tworzeniu tej kompozycji są zastosowane te losowe wybory w efekcie wykorzystywania księgi I Ching. Jest jeszcze też wariant na wiolonczele. Tych wariantów tej kompozycji jest bardzo, bardzo wiele. I myślę, że tutaj wpływy Rondzi no, są przede wszystkim wpływami estetycznymi.
Sometimes they were smaller, depending on the newspaper. Now, um, they were very thin paper this, for this particular Object, uh, Japanese paper. So it burned up, most of them burned all the way through. So he had to straighten them out. It's a process called shinkole, and then mount it on another sheet. And here it comes. Then after that, he added on every one of them a brand. The brand is timed so that some of them are very light circles and some of them are very dark circles. And here it is, the uh, finished print of um, Eninka.
Efekt tych dzieł, cykl prac powstałych Eninka, powstałych przy pomocy ognia. Jednocześnie mm, coraz więcej realizacji jego takich plastycznych wizualiów, w których te elementy buddyzmu zen będą coraz mocniej obecne, chociażby właśnie w pracach, które wykonał. Może byłoby to... Wykład o niczym jest po prostu zwykłym wykładem, także nie będę Państwu puszczał w języku angielskim, bo to już nie ma sensu. Cage zaczyna w ten sposób. Przestrzeń czasu jest zorganizowana. Nie musimy obawiać się ciszy, możemy ją pokochać. Ten odczyt jest skomponowany, ponieważ tworzę go tak, jak komponuję muzykę. On jest niczym szklanka mleka. Potrzebujemy szklanki i potrzebujemy mleka. Albo może ten wykład jest jak pusta szklanka, do której w każdej chwili można coś dodać. Jak tak pójdzie, kto wie, to idea sama wypłynie w trakcie mojego gadania. Jednak nie mam pojęcia, czy wypłynie ta idea. Jeśli wypłynie, to wypłynie. Potraktujmy ją jak coś, co nam mignęło przed oczami, jak widok z okna podczas podróży. Na przykład gdybyśmy jechali przez Kansas i tak dalej. No i rzeczywiście wydaje się, że to wszystko jest o niczym. Ale czy rzeczywiście? Żeby do końca zrozumieć, o co z tą nicością i pustką w twórczości Cage'a chodziło, a nie chcę Państwa też przyciągać, trzeba jednak, jest, no muszę się odwołać do Zen, które jest kluczowe dla zrozumienia Cage'a. I w, w, zarówno, może właśnie nie w religii, bo to w zasadzie nie jest żadna religia, tylko raczej filozofii Zen, najważniejsze jakby tropy, motywy powtarzają się też w twórczości Cage'a, a mianowicie nic albo pustka, następnie cisza, ale cisza, która zawsze jest otwarciem na, na dźwięk, tak samo jak ta nicość lub pustka jest naprawdę wszystkim, zaraz to wyjaśnię. Następnie pojawia się prostota, która jest charakterystyczna i dla Cage'a, i dla Zen.